Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Tyrim i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Skyrim. Tak, nie zwlekając, kontynuujemy naszą przygodę.
Stać! Przed nami jest niedźwiedź, widzisz? Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu. Może uda nam się przekraść bokiem. Powoli i ostrożnie, uważając na każdy krok. A jeśli myślisz, że masz szczęście, możesz wziąć ten łuk. Może go zaskoczysz. Naprzód. Będę tuż za tobą, pilnując tyłów.
No to właśnie spróbujemy go zaskoczyć. <laughs>
Nie lubisz się skradać.
Nice, dostał krytyka. A. Niedźwiedzia skóra, pazury niedźwiedzia i żelazna strzała. Okej, można wydobyć strzałę.
To wygląda na wyjście. Już się zaczynałem zastanawiać, czy kiedykolwiek się stąd wydostaniemy.
Tak więc wyjście. Redgardzi pochodzą z Hammerfell. Tamtejsze miasta sąsiadują z Wielką Pustynią Alkir, czy coś takiego.
Czekaj!
Co jest? Znowu smok.
Wygląda na to, że tym razem przepadł na dobre. Ale raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze. Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem i na pewno będzie mógł ci pomóc. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia! Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Tak więc idziemy za nim.
Posłuchaj, trzeba ci iść do Samotni i przyłączyć się do Cesarskiego Legionu. Naprawdę potrzebujemy takich ludzi. A jeśli rebelianci mają teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który ich może powstrzymać.
Tak więc dołączymy właśnie do tych cesarskich. Ale to w swoim czasie.
Widzisz te ruiny? To czarny głaz. Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu. Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleźć przez okno.
No bardzo fajnie to wygląda wszystko.
Muszę przyznać, że to miejsce wciąż mi się nie podoba. To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim. Idź, przekonaj się na własne oczy.
Aha, tu jest kamień złodzieja, kamień maga, kamień wojownika. Aha, czyli to są właśnie te kamienie, które zadecydują, jaką ścieżką będziemy chcieli podążyć. Także ja wybieram kamień złodzieja, ponieważ no, chciałem być tym łucznikiem, tak jak wspominałem wcześniej. No, przyjmij znak.
Złodziej, co? Wiesz, nigdy nie jest za późno, by zostać kowalem własnego losu.
Mhm.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie.
Dziękuję.
Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Spokojnie. O kurde, wilk. Oj, nie dałeś mi zabić. Wilcza skóra. Idziesz?
Cieszę się, że chcesz iść ze mną. Rzeczna puszcza jest niedaleko.
Czyli tu jest ta cała rzeczna puszcza. Rzeczna puszcza ukryta.
Chyba jest tu spokojnie. Chodź, tam jest mój wujek.
Kura.
Wujek Alvor, witaj!
Hadvar, co ty tutaj robisz? Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Ciii, wujku, proszę, nieco ciszej.
Masz jakieś kłopoty?
Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciel. Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Dobrze, dobrze, wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Smok! Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz, matko?
No co ty?
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto nad kurhanem.
Smoki? Daj spokój, matko. Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalała. Mam też lepsze rzeczy do roboty niż słuchanie twoich bajeczek.
Zobaczysz.
Otwórz dom.
Był smok.
Nie no, gra mi się naprawdę podoba.
Sigrid, mamy towarzystwo!
To jest moje Dorte.
Hadvar! Tak się o ciebie martwiliśmy. Chodźcie, na pewno umieracie z głodu. Siadajcie. Zaraz dam wam coś do jedzenia.
No dobrze, chłopcze. Co to za wielka tajemnica? Co tutaj robisz i dlaczego wyglądasz jak po przegranej bójce z niedźwiedziem jaskiniowym?
Nie wiem, od czego zacząć. Wiesz, że byłem przydzielony do gwardii generała Tulliusa.
Aha, czyli oni będą sobie teraz tak gadać.
Stacjonowaliśmy w Helgen, gdy zaatakował nas smok.
Usiądź krzesło.
Smok?
Usiądziemy.
To niedorzeczne. Czy ty jesteś pijany?
Mężu, daj mu opowiedzieć.
Niewiele więcej jest do opowiadania. Smok przeleciał i zdewastował całe to miejsce. Kompletny chaos. Nie mam pojęcia, czy jeszcze ktoś przeżył.
<laughs> Ale wygląda masakra.
Wątpię, czy ja dałbym radę, gdybym był sam. Muszę wrócić do samotni i opowiedzieć, co się stało. Miałem nadzieję, że nam pomożesz. Jedzenie, zapasy, dach nad głową.
Oczywiście. Każdy przyjaciel Hadvara jest moim przyjacielem.
Aha, zapomniałem jeszcze o szybkim zapisie. Tak więc szybko to zrobię.
Chętnie udzielę ci wszelkiej pomocy. Jak powiedziałem, cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Ale potrzebuję twojej pomocy. My potrzebujemy twojej pomocy.
Weź prezent. Nie no, weźmiemy miksturę.
Co jest? Możemy wszystko wziąć? <laughs> Dobra, dobra. Tunika z pasem. To nam się nie przyda. Sztabka żelaza. Pewnie będziemy później coś kuć. Być.
Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem.
Aha, tak więc będziemy musieli się udać do tej białej grani. Może jakieś zapasy.
Jak powiedziałem, chętnie pomogę. Weź wszystko, czego ci trzeba. Tylko nie przesadzaj.
No, spoko, spoko. Aha. Czyli to co? Dobra. To troszeczkę przesadziliśmy. Jak mogę coś...
Przejdź na drugą stronę rzeki i udaj się na północ. Zobaczysz ją, gdy miniesz wodospad.
Okej.
Hadvar, naprawdę widziałeś smoka?
Miłego dnia.
Jak wyglądał? Miał wielkie zęby?
Cicho, dziecko.
Lepiej wrócę do pracy.
Zostaw kuzyna w spokoju.
Weź co chcesz. Oczywiście w granicach rozsądku. Nie ma problemu, jeśli potrafisz. Kamień szlifierski ulepszy twój oręż, a stół możesz wykorzystać do modyfikacji pancerza. Jeżeli masz surowce, możesz skorzystać z kuźni, żeby wyprodukować coś nowego.
Aha, czyli będziemy sobie ulepszać pancerze i... Czy może.
Jarl Balgruuf? Rządzi białą... Jak na razie udaje mu się trzy...
Dobra.
Raczej nie przepada za Ulfrikiem i Elisif. Czy można mieć mu to za złe?
Aha, za tym całym Ulfrikiem Gromowładnym.
Ale na pewno okaże się lojalny wobec cesarstwa. Nie jest zdrajcą. Oczywiście. Skyrim zawsze było częścią cesarstwa. To nie oznacza, że popieram wszystkie ostatnie działania cesarstwa. Ale Nordowie nigdy nie byli fałszywymi przyjaciółmi. Do następnego razu.
Twórz Skyrim. Czekajcie, może od razu bym sobie zaczął.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
No, a gdzie jest osełka? Mhm. Kamień szlifierski. Użyj kamień, żeby ulepszyć broń. Mhm. Wymaga drewno opałowe. Aha, właśnie, ja bym sobie chciał ulepszyć ten łuk. A skąd by tu wziąć drewno opałowe?
Okej, ale dobra. To ulepszymy sobie tak. Już sobie ulepszę. <laughs> Dobra.
Weź co chcesz. Oczywiście w granicach rozsądku. Czegokolwiek zapragniesz. Najsmira.
O, pomoże.
Właściwie tak. Może wykujesz mi żelazny sztylet. Oto wszystkie potrzebne materiały. Śmiało. Tak.
Żelazny sztylet. Żelazny sztylet. Chcesz stworzyć tak.
Udało ci się zrobić całkiem niezłą broń.
Things.
Szukasz nowego ostrza?
Oto żelazny sztylet.
Niezły, ale trochę tępy. Może naostrzysz. Będzie ci potrzebny kawałek metalu i tamten kamień szlifierski. Tak.
Aha, bo to trzeba nacisnąć R, stwórz.
Tylko żelazo i stal. Mogę wykuć ci. Wygląda nieźle. Jeśli włożysz dużo pracy w wykucie ostrza, będzie ci ono dobrze służyć w potrzebie. Chcesz mi dalej pomagać? Może zrobisz jakiś pancerz? Proponuję zacząć od wygarbowania tamtej skóry. Do następnego razu.
Stojak do garbowania i... Aha, tutaj wygarbujemy tą. Za nisko.
Weź czegokolwiek A, dobrze. Wiele broni i pancerzy potrzebuje skórzanych elementów. Paski, zapięcia. Zobaczmy, czy zdołasz zrobić rzemieniowy hełm. Oto reszta potrzebnych materiałów.
To gdzie to mamy? Pewnie na warsztacie, dobra. Aha, nie. Rzemieniowy.
Lubisz się skradać? Ha! Jak tak dalej pójdzie, to niedługo zatrudnię cię do pomocy. Dopasujmy wykończenie. Weź tę skórę na tamten warsztat. Miłego dnia.
Mogę wykuć. Masz talent. Szlifuj umiejętności, a kiedyś będzie z ciebie świetny kowal. Może zatrzymasz ten sztylet i hełm. Kiedyś może przypomną ci o mnie, gdy będziesz kuć stal w niebiańskiej kuźni, co?
Okej, to od razu sobie założymy ten sztylecik. Ponieważ, no, chcemy się skradać, tak więc... I ten hełm. Okej. Co teraz? Mapa. I udamy się właśnie do tej białej grani. Tak, ale to już w kolejnym odcinku. Także teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia.